Siema, z tej strony Grzesiek, Wasz ulubiony fizjoterapeuta. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tak zwanym gradobiciu, czyli pewnym sposobie stymulowania e, tkanek ciała, żeby je po prostu szybciej zregenerować i żeby mniej bolało. Zapraszam. My na potrzeby terapii w gabinecie wykorzystujemy tak zwane piny, e, za pomocą których robimy po prostu gradobicie, czyli tak zwane opikiwanie albo kolokwialnie nazywane dziobanie po prostu po skórze w celu odreagowania jakby napięć. I możemy właśnie sobie wykorzystywać piny. Jeśli nie macie pinów, bo nie jesteście terapeutami jak my, to możecie mieć na przykład widelec, albo mogą być to wykałaczki, patyczki do szaszłyków. Że tak powiem, efektywność będzie bardzo podobna, albo bardzo fajną alternatywą jest tak zwany wałeczek Lyapko, który ma bardzo, bardzo dużo kolców i w jednostce czasu możemy bardzo duży obszar, obszar sobie przestymulować. No i teraz jedziemy z tematem, jak to należy wykonywać. Generalnie jeśli chodzi o odreagowanie, o gradobicie tkanek, zasada polega na tym, że szukamy sobie obszaru na skórze, który będziemy dziobać i najlepiej, jeśli porównamy sobie na przykład lewą stronę do prawej i na przykład będziecie czuć coś takiego, że wrażenia po lewej stronie będą bardziej wyraźne, będzie to bardziej tkliwe, nieprzyjemne, a tutaj będzie całkiem komfortowo. Naszym celem w tym wszystkim jest właśnie dziobać tak długo, albo dziubać tak długo, aż te wrażenia z lewej strony zrównoważą się ze stroną prawą. W sytuacjach, kiedy mamy na przykład blizny pooperacyjne, jak cięcie cesarskie, blizny po operacjach kolana, może być sytuacja z taką tak zwaną niedoczulicą, że to dziobanie będzie takie bardziej tępe. Wtedy naszym celem jest dziobać tak długo, aż wrażenia z kolei po lewej stronie będą znowu się równoważyły, tylko jakby w drugą stronę. My chcemy pobudzić to miejsce, żeby się lepiej ukrwiło, przekrwiło, dożywiło. Więc miłego dziobania, polecam to wykonywać w czasie oglądania Netflixa, bo wtedy macie najwięcej czasu, żeby odpowiednio sobie odreagować dany obszar. No chyba że jest na plecach, to może być niewygodnie. I tyle. Miłego dzionka. Do zobaczenia. A w międzyczasie zapraszam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału, gdyż takich treści będzie się pojawiało dużo, dużo więcej, które po prostu mają Wam pomóc lepiej się czuć. Zapraszam serdecznie, zostawiajcie łapki w górę, dzielcie się tym wszystkim ze znajomymi, bo po prostu chcemy dla Was dobrze. Więc serdecznie zapraszam i do zobaczyska.